Chińskie wojska przy granicy z Polską. Wydano komunikat. Chińskie i białoruskie wojska przeprowadzają wspólne ćwiczenia wojskowe Atak Orłów dwa tysiące dwadzieścia cztery w okolicach Brześcia. Według Ministerstwa Obrony żołnierze Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej przybyli kilka dni temu. ósmego lipca tuż przy granicy z Polską rozpoczęli manewry, które według resortu wynikają z planu rocznego i konsensusu osiągniętego przez oba kraje. W kontekście operacji antyterrorystycznych obie strony przyjmą mieszany tryb szkolenia i przeprowadzą wspólne ćwiczenia w zakresie ratowania zakładników i wspólnych operacji antyterrorystycznych w celu poprawy poziomu szkolenia i interoperacyjności uczestniczących wojsk oraz pogłębiania pragmatycznej współpracy między nimi, podano w komunikacie. Chiński dziennik Global Times zwrócił uwagę, że będą to pierwsze wspólne manewry armii tych państw, odkąd w zeszłym tygodniu Białoruś przystąpiła do Szanghajskiej Organizacji Współpracy. Gazeta przypomina też, że chińska Gwardia Honorowa wzięła niedawno udział w paradzie wojskowej w Mińsku z okazji osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia Białorusi. Oba wydarzenia pokazały, że A L W jest zdolna do szybkiego transportu wojsk w przypadku zagrożenia bezpieczeństwa, napisał Global Times. Strona białoruska poinformowała też, że jedenastodniowe ćwiczenia pozwolą na wymianę doświadczeń, koordynację jednostek z obu państw oraz opracowanie podstaw